Szafy sterownicze stanowią nieodzowny element każdej aplikacji, a znaleźć je możemy pewnie we wszystkich zakładach produkcyjnych. Ale w jakim celu je stosujemy? Głównym zadaniem jest ochrona naszych sterowników, czujników i innych elementów naszej aplikacji przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Zatem, jak widzicie, dobór odpowiedniej szafy do warunków otoczenia, czy też wymagań danego procesu jest niezmiernie ważny. Aby wspomagać projektantów, firma Rittal przygotowała narzędzie Rittal Configuration System. Konfigurator pozwala dobrać odpowiednią obudowę, dołączyć niezbędne akcesoria, czy nawet zmodyfikować szafę zgodnie z naszymi potrzebami. Brzmi ciekawie, prawda? Zostańcie z nami, a już za chwilę pokażę Wam, jak korzystać z tego narzędzia, za pomocą którego stworzymy przykładową szafę. Zatem zapraszam! Rozpoczynamy z poziomu przeglądarki. W wyszukiwarce wpisujemy rittal kropka p l. Na stronie głównej wybieramy zakładkę Produkty, Konfiguratory i wybieramy konfigurator R I X. Mamy tu krótki opis, kilka głównych cech, a także przykładowe instrukcje obsługi. Rozpoczynamy konfigurację. Teraz musimy wybrać system, do którego projektujemy szafy. Mamy do wyboru szafy pełnogabarytowe, małogabarytowe, szafy do branży I T, systemy rozdziału napięcia. Systemy P D U umożliwiają wyposażenie każdej szafy I T w profesjonalny rozdział mocy, dzięki czemu możemy mierzyć napięcie, prąd, moc czynną, bierną, a także współczynnik mocy. Dodatkowo możemy mierzyć zużycie energii czy prąd przewodu neutralnego w trzechfazowych P D U. Dodatkowo możemy zaimplementować profesjonalny monitoring dzięki wysokowydajnemu C P U czy web serwerowi Linuxa. Monitoring pozwala nam stworzyć gamę użytkowników, możemy zarządzać użytkownikami, a także wysyłać maile w przypadku awarii naszej szafy. I ostatnim systemem do wyboru jest V X dwadzieścia pięć. Jest to nowy system szaf pełnogabarytowych od Rittala. Dzięki swoim ulepszonym funkcjonalnościom ma wyraźne zalety ułatwiające montaż. Zaliczają się do nich na przykład zoptymalizowana dostępność, większa głębokość montażowa, beznarzędziowy montaż, przemyślane uszczelki szeregowe i całkowicie nowy system cokołów. Na potrzeby tego filmu skonfigurujemy szafę pełnogabarytową. Wybieramy tą opcję, poniżej mamy skrócony opis, a także możemy wybrać, czy to będzie szafa pojedyncza, czy też cały system szaf. Wybieramy szafę pojedynczą. Naciskamy przycisk Konfiguruj teraz. Wyświetli nam się lista wszystkich dostępnych szaf w bazie danych Rittal. Jest ich dużo i żeby sobie ułatwić zadanie, użyjemy filtrów. Szafy możemy odfiltrować na przykład poprzez materiał wykonania, szerokość szafy, wysokość, głębokość, ilość drzwi czy stopień ochrony I P. Załóżmy, że chcę taką szafę.
Po prawej stronie w okienku mamy podgląd. Wybieram ją poprzez przycisk Dalej. Nowo otwarte okno podpowiada, jakie akcesoria możemy wybrać do naszej konfiguracji. Załóżmy, że chcemy system cokołów, lampę systemową L E D, uchwyt do zamka oraz kieszeń na schematy. Jeśli potrzebujemy jeszcze więcej standardowych akcesoriów, wybieramy przycisk Dalej katalog akcesoriów. Warto zaznaczyć, że wszystkie akcesoria w bazie danych Rittal są standardowe i konfigurator podpowiada te, które pasują najbardziej do wybranej konfiguracji. Przechodzimy dalej. Załóżmy, że chcemy zainstalować wentylator. Wybieramy chłodzenie powietrzem, wentylator filtrujący, filtr wylotowy. Otwiera nam się wyszukiwarka. Załóżmy, że chcemy wentylator filtrujący na drzwiach przednich i rodzaj montażu bez narzędzi. Konfigurator pokaże nam pasujące wentylatory. Załóżmy, że chcę ten. Po prawej stronie mam podgląd oraz skrócony opis. Potwierdzam wybór. Dalej mogę dobrać akcesoria opcjonalne, na przykład matę filtracyjną czy regulator temperatury. Potwierdzam przyciskiem Wstaw. Widzę dodane elementy i przechodzę dalej przyciskiem Potwierdź. Teraz możemy umiejscowić nasz wentylator w szafie. Możemy go przesuwać w zależności od potrzeb. Załóżmy, że chcę go tutaj. Potwierdzam. I jak widzimy, wentylator został dodany. Możemy teraz dodać kolejne elementy, jednak w moim przypadku to wystarczy. Przechodzimy dalej. Następna zakładka to modyfikacje. Możemy tutaj modyfikować ściany naszej szafy. Załóżmy, że chcemy zmodyfikować dach ze strony zewnętrznej. Wybieramy to. Wybieramy przycisk edycja powierzchni. Wybieramy rodzaj modyfikacji. Załóżmy, że chcę wcięcie prostokątne. Wybieram tą opcję i przeciągam na szafę. Mogę dowolnie modyfikować rozmiar. Przyjmiemy taki. Teraz mogę nim przesuwać i umiejscowić go tam, gdzie potrzebuję. Konfigurator posiada detektor kolizji, dlatego jeśli otwór umieścimy na krawędzi, to zostanie wykryta kolizja, która uniemożliwi przejście dalej. Poprawiamy otwór tak, żeby był na miejscu. Zapisujemy zmiany i przechodzimy dalej.
W tym oknie mamy podsumowanie całej naszej konfiguracji. Możemy ją przejrzeć. Dodatkowo po prawej stronie mamy interaktywny model trzy D naszej szafy. Możemy go dowolnie oglądać. Widzimy tu dodane nasze akcesoria, uchwyt do zamka, kieszeń na schemat, wentylator czy dodany przeze mnie otwór na dachu. Model jest interaktywny i możemy nim obracać. Jeśli to wszystko, przechodzimy dalej. Ostatnim oknem jest podsumowanie. Widzimy wypisane wszystkie nasze elementy. Teraz możemy pobrać dane techniczne naszej konfiguracji, wysłać zapytanie ofertowe do firmy Rittal, czy dodać elementy do koszyka. Wybieram tą opcję i aby sprawdzić dodanie do koszyka, przechodzę do strony sklepu My Rittal. Wracamy, wybieramy My Rittal, logujemy się na nasze konto i przechodzimy do koszyka. I jak widzimy, wszystkie nasze elementy są w koszyku. Kolor tej ramki oznacza dostępność danego elementu. Jak widzimy, ten element jest niedostępny, ten będzie dostępny od danej daty. Poniżej mamy podsumowanie z ceną. Możemy pobrać wycenę w P D F-ie lub złożyć zapytanie ofertowe. I to wszystko. Udało nam się spersonalizować naszą szafę sterowniczą.
I to by było na tyle. Przeszliśmy przez cały proces personalizacji naszej szafy sterowniczej. Jak widzieliście, całość jest prosta i intuicyjna, a zawiera przy tym wiele przydatnych narzędzi i funkcjonalności. A Wy jak dobieracie szafy sterownicze do Waszych aplikacji? Może już korzystaliście z Rittal Configuration System? Albo macie jakieś inne ciekawe narzędzia? Podzielcie się tym z nami w komentarzach.